Śnieg na dachu jest zimą zjawiskiem tak powszechnym, że praktycznie nie zwraca się na niego uwagi. Niestety, często stanowi groźne obciążenie dla konstrukcji nośnej dachu.
Procedury jakiejś nie ma przy odśnieżaniu, ale ponieważ ciężar śniegu w zależności od pogody jest różny. W przypadku puchu no wiadomo, że jest to do jakichś 100 kg na metr sześcienny, ale w przypadku już mokrego śniegu może to dochodzić do 800 kg na metr sześcienny.
Procedury odśnieżania dachów nie ma, ale obowiązek jest. Dotyczy on wszystkich właścicieli nieruchomości, zarówno osób prywatnych, jak i wspólnot, spółdzielni mieszkaniowych oraz przedsiębiorców zarządzających halami, magazynami czy sklepami. Zgodnie z prawem budowlanym to oni muszą na bieżąco monitorować stan pokrywy śnieżnej. Nie ma przy tym ustawowo określonej minimalnej grubości śniegu. Każdorazowo należy indywidualnie ocenić potencjalne zagrożenie. Budynki przekraczające 2000 m2 są bardziej narażone na przeciążenia i wymagają stałej kontroli.
Dwa razy w roku właściciele do inspektoratu przedstawiają protokoły przeglądów przez osoby uprawnione i mam nadzieję, że właściciele zdają sobie sprawę z tego, że pokrywę śnieżną musimy monitorować.
Niedopełnienie obowiązku usuwania śniegu i lodu może skutkować mandatem do 1000 zł lub grzywną do 5000 zł.